Dobry wieczór, dobry wieczór, wspaniałości z nieba. Niech dobry Bóg błogosławi nam obficie, byśmy byli błogosławieństwem dla drugiego człowieka. Po wczorajszym moim apelu dotyczącym powrotu do Pana, dzisiaj wracamy do Psalmu 23. Odkrywamy nadal piękno Psalmu 23. Psalm, który na przestrzeni wielu wieków przyniósł milionom wierzącym pocieszenie, uzdrowienie, nadzieję. Kilka dni temu apelowałem, by nauczyć się tego psalmu na pamięć. Ciekawe, ilu z nas umie już ten psalm na pamięć. Znów o to apeluję. Nauczcie się psalmu 23 na pamięć. To psalm, który nieraz uratuje twoje życie. Cudowne słowa tego psalmu nie straciły nic ze swojej aktualności. A wręcz mam wrażenie, że dzisiaj jak nigdy potrzebujemy tych słów, bo w natłoku naprawdę różnych spraw, naprawdę różnych tendencji, chociażby tych, które omawiałem wczoraj, tego zezwierzęcenia człowieka, coraz trudniej znaleźć nam właściwe ścieżki i właściwe drogi, Jego ścieżki, Chrystusa ścieżki. Bo tylko On, dobry pasterz, prowadzi nas drogą łaską, drogą pokoju, drogą prawości i sprawiedliwości. Czytamy w Psalmie 23, trzeci werset. Wiedzie mnie ścieżkami sprawiedliwości ze względu na imię swoje. Jego ścieżki nie zawsze są najprzyjemniejsze i najłatwiejsze. Bardzo często wcale nie są najprzyjemniejsze i najłatwiejsze. Czasami, będąc uczniem Jezusa Chrystusa, musimy iść trudniejszą ścieżką. Ale to ta trudniejsza ścieżka prowadzi nas do zielonych pastwisk. Podejmowanie właściwych decyzji, chociaż czasem niełatwych decyzji, prowadzi na zielone pastwiska. Po prostu warto, bo to jest ścieżka, która prowadzi do życia. Potrzebujemy mądrości ze Słowa Bożego, by dobrze wybierać. Salomon napisał takie słowa. Mądry podąża drogą roztropności, podczas gdy głupiec gania za złudzeniami. Znajdujemy to w Księdze Przysłów w 14 rozdziale, w 8 wersecie. Oczywiście każdemu od czasu do czasu zdarza się delikatnie zboczyć z obranego kursu. Mnie też się to zdarza. Chrystus natomiast ma zawsze cierpliwość i miłość i zawsze pomaga nam wrócić na właściwą ścieżkę. Co więcej, Chrystus potrafi wykorzystać nasze złe doświadczenia dla dobra naszego i innych. Czytamy w liście do Rzymian w 8 rozdziale, w 28 wersecie takie słowa. On współdziała we wszystkim, ku dobremu z tymi, którzy Boga miłują. Jeśli kochasz Boga, jeśli Bóg jest dla ciebie Bogiem, jeśli naprawdę jesteś uczniem Jezusa Chrystusa, to nawet jeżeli zdarzy ci się delikatnie zboczyć z kursu, Bóg wykorzysta to, bo wszystko w naszym życiu jest albo błogosławieństwem, albo cenną lekcją. I tam bardzo ważne jest w tym wersecie, który dzisiaj analizujemy, z Psalmu 23, takie sformułowanie ze względu na imię swoje. To daje nam gwarancję tego, co było powiedziane wcześniej. Bóg czyni wszystko ze względu na siebie samego, na to, kim jest, na to, jaki jest. Nie ze względu na ciebie albo na mnie i na naszą sprawiedliwość, czy na naszą dobroć. On to robi ze względu na siebie, na to, kim On jest i jaki jest, a to jest gwarancją, że On nas poprowadzi, obdarzy mądrością i miłością zawsze i wszędzie, bo robi to ze względu na siebie. To znaczy, można by powiedzieć, że Bóg inaczej nie potrafi, a my możemy w tym odpocząć. Możemy za to podziękować i możemy się tym rozkoszować, bo mamy Boga, który ze względu na to, jaki On jest i kim jest, nas kocha, idzie z nami i woła nas po imieniu. I będzie to robił tak długo, aż go usłyszymy. Nie zostawi nas ze względu na siebie. Dlatego to jest tak wielka gwarancja. Ze względu na miłość, jaką Bóg ma, a nie ze względu na nasze usposobienie czy charaktery. Ze względu na siebie samego zapewnia nam ochronę, jakiej potrzebujemy. Podziękuj dzisiaj za to Bogu, bo to naprawdę wspaniała nowina. Wspaniałości z nieba. Do usłyszenia jutro. Z Bogiem. Pa.